Witam was wszystkich, z tej strony to znowu ja, HudsonMaverick w Kill Confirmed na mapce Fallen, która jest jedną z moich ulubionych mapek. Dlaczego? Otwarta jest, ma miejsce fajne do spotowania, czyli tu, dokładnie tutaj jest to miejsce do spotowania. Tam, gdzie oczywiście właśnie zginąłem. Jest to naprawdę dobre miejsce do spotowania, ponieważ wiecie, przeciwnicy wam się respią, a wy tylko wybiegacie dup, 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 z drugiej strony dup, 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 goście nie żyją. Zresztą tutaj zobaczycie, bo wynik był dosyć badasowy, można powiedzieć. Niestety na początku oczywiście, jak wiecie, umieram, bo ja tak zawsze mam tak naprawdę. Jeżeli chodzi o broń, jaką używam, jest to M P siedem z tłumikiem i najpewniej szybkim ogniem, chociaż mogę się mylić. Bo nie wiem, czy właśnie nie wziąłem odrzutu, ale tak jak mówię, mogę się mylić. I przyznam, że ten tłumik w tych broniach... Czasami żałuję, że mam ten tłumik, ale z drugiej strony... No bo tak pewnie wy też tak macie. Żałujecie, że macie tłumik w broni, ponieważ nie ma ta broń takiej mocy, ale z drugiej strony za to jesteście niewykrywalni tak naprawdę, jeżeli chodzi o mapę. Jeżeli chodzi o killstreaki, jakie tutaj mam, Predator, Cobra i A H sześć. Czy zostaną one wezwane? Hmm. Nie wiem, wiecie, nie wiem, nie wiem. No zobaczycie zresztą. Może się ucieszycie, bo wynik był naprawdę badasowy. Jeżeli oczywiście chcecie zdobyć zajebistego widza pro, czyli wiecie, najlepszego perka do każdego ze slotów, oczywiście łapka w górę, komentarz, subskrypcja, jeżeli jesteście nowi, będę za to bardzo wdzięczny, a wy nabijecie sobie zajebistego perka. Jedziemy dalej. Widać oczywiście tutaj, że nie mam chyba padlinożercy, chociaż mogę się mylić. Tutaj gadałem z tym kolesiem, widzicie, po tej lewej stronie. Pytałem się go, jak tam u żonki i te sprawy. Za kanapą, wiecie, takie spokojne rozmowy dwóch kolegów. Tu pyk, oczywiście pana Zakimbo. I tutaj nie mam, nie mam padlinożercy, zazwyczaj biorę go, ale w tym meczu nie miałem. Kątem oka zauważyłem, że chyba za mną był jakiś koleś i to chyba przypłacę śmiercią. Czekajcie, zobaczę tylko. Nie, mogę się mylić. Podniosłem, jak widzicie, tajpa i... No i niestety zginąłem, bo tamten gość jednak był. No nic, ale jednak się coś udało na początek wbić. Co dalej, moi drodzy? Jak gracze, randomowi gracze psują tą grę? Zauważcie sobie coś takiego. Call of Duty Modern Warfare trzy wyszło. Przez pierwsze dwa, trzy, cztery miesiące było zajebiste. Po tych ki-, kilku miesiącach stało się coś, e, strasznego.
Akimbo, z dupy M K czternaście, bo ja to powiem z dupy M K czternaście, ponieważ nikt nie używał M K czternaście do czasu, jak kilkunastu amerykańskich, y, komentatorów nie z-, nie zrobiło, komentatorów, tak powiedziałem? Komentatorów nie zrobiło czegoś takiego, że M K czternaście jest najlepszą bronią w tej grze. Dzięki nim każdy praktycznie teraz używa tej gównianej broni. Ja nią próbowałem grać z ziemi pałę po sam nabiał, naprawdę po sam nabiał, czyście po sam nabiał. Ale teraz, no dal-, dalej idziemy, nie? Oczywiście, wiecie, Akimbo, tuby, chociaż ty, ty, tych tub tak bardzo się teraz już nie zauważa. Czasami tak, ale już nie tak bardzo. Cały pakiet wsparcia to jest masakra. Powinni zostać tylko przy Assaulcie i, i, i przy specjaliście. Ponieważ naprawdę ten pakiet wsparcia to jest tylko wkurwianie się i to masakryczne. Zresztą, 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 kurwa, zobaczycie to tutaj i mniej więcej wam przedstawię, jak ja się wkurwiałem, jak dostałem E M P na ryj. Wcześniej oczywiście dostałem z bombowca i kto oczywiście, zresztą zobaczycie, ale kto go wzywał. Wzywał go właśnie taki koleś, taki skurwiel, kamper pierdolony z Akimbo. To jest... Mm, kampienie z Akimbo to, to jest po prostu masakra. Ale oczywiście F M G dziewięć Akimbo. Ale idźmy, idźmy dalej tym tropem. I tak, i co się stało po tych paru miesiącach? Tak jak już mówiłem, Akimbo, Type dziewięć pięć, złote, wszystkie te chujowe bronie, raczej chujowe, no on jest dobry, ale O P to jest fuj. I gra jest naprawdę fajna, gra jest super. Ale to przez tych właśnie takich pedałów zajebanych i nawet powiem, że bardziej cweli pierdolonych, ta gra stała się jaka się stała, czyli stała się z jedną z najgorszych części koda. I naprawdę ja tak, moi drodzy, sądzę, bo zauważcie sobie, jak w-, tworząc tą grę, producenci nie myślą o tym, że ludzie będą używać Akimbo nadmiernie, chociaż, no nie wiadomo, bo to jednak Activision, to wiecie, to, to nie wiadomo, nie? Ale Activision to jednak Activision. Ale jednak strasznie, strasznie gracze popsuli tą fajną grę. Gdyby na przykład, bo ja ostatnio, ja wczoraj byłem dokładnie w MediaMarkt kupować, znaczy przedwczoraj kupować Call of Duty cztery i moi drodzy, no co się, co się okazało? Patrzę sobie, po ile jest, po ile są to do-, dodatkowe mapy do Koda czwórki, y, pff, do M W trzy. pięćdziesiąt cztery złote, moi drodzy. Nigdy nie wydałbym tyle kasy na cztery mapy i dwa jakieś randomowe tryby. Nie wiem w ogóle w czym, bo nawet w to nie grałem tak naprawdę. No to jest, moi drodzy, troszkę przesada. Tak ciągnąć kasę. Takie mapy powinny być za dziesięć dwadzieścia maksimum złotych. A nie za pięćdziesiąt coś. Oczywiście ktoś to kupi. I im tylko, tylko Activision nabija kasiorkę tak naprawdę do kieszonki. Tak, ha, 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 dawajcie więcej kasy, dawajcie więcej kasy. Tak to niestety jest, moi drodzy.
Ja, ja bym nie był w stanie kupić. Nie wiadomo, jakby mi się bardzo podobała ta gra. Ja bym nie kupił za pięćdziesiąt cztery złote map samych, czterech map. Jakby oczywiście były, były wszystkie te mapy. O, patrzcie, leci bombowiec od tego pedała z Akimbo. To już oczywiście wiedziałem, że zginę, to... Bo to, to już jest wiadomo, jak spam, widzicie, spam. Go kurwa możecie spamować, cwela jebanego. Strasznie nie lubię. Strasznie mnie to denerwuje, wiecie, bo wchodzę sobie na meczyk, spokojnie sobie gram i nagle Akimbo. Wchodzę sobie na inny meczyk, Type dziewięć pięć. Wchodzę sobie na jeszcze inny meczyk, kurde, kampienie w chuj. Znowu na inny, F M G dziewięć w Akimbo kampiące z pakietem wsparcia. No, to można czasami już szału dostać tak naprawdę. Już kilkanaście razy przywaliłem pięścią w stół, bo... Znaczy w biurko. No już nie mogłem po prostu. Szczególnie jak fajny stryk idzie. Jakby mnie ktoś zabił z Akimbo, jakbym miał jeden kill do Moaba, jakbym w ogóle miał wbić Moaba i mnie ktoś zabił, to bym się furił. Czyli <laughs> asysta przy samobójstwie, nie? Masakra. Jak można komuś asystować przy samobójstwie? No ale nic. I... I tak. I naprawdę, moi drodzy, no... Gra, choćby nie wiadomo jak była dobra, to gracze ją spierdolą. Tak samo będzie najpewniej z, M W, z Call of Duty Black Ops dwa. Gracze po prostu ją spie-, tą grę spierdolą. I naprawdę ja tak sądzę, moi drodzy. Niestety, ale ja tak sądzę, że gracze przyjdą na Black Opsa przez pierwsze parę miesięcy, więc najlepiej będzie kupić tą grę od razu. Przez pierwsze parę miesięcy będzie zajebiście się grało. Ja chyba będę grał codziennie po pięć sześć godzin, żeby sobie nabić wszystkie levele i żeby później się nie nerwować. A po jakimś czasie wejdą, ludzie znajdą te bronie najbardziej overpower, ludzie znajdą te miejsca do kampienia, ludzie znajdą te swoje spociki, ludzie będą wiedzieć, co i jak robić, żeby uprzy-, uprzykrzyć komuś innemu życie tak naprawdę. Bo tak jest niestety. Tak niestety, moi drodzy, jest. I tak niestety, moi drodzy, ale będzie. Mi się to osobiście nie podoba, ale no to są gracze, bo na, tak na przykład spójrzmy na Ak-, aimbota, czy na jakieś wallhacki. Activision powiedziało, że żadnej pomocy, jeżeli chodzi o P C ta, nie będzie, ponieważ gracze sobie sami spierdolili. I z jednej strony ja się, ja się zgodzę, ponieważ zauważcie, to nie Activision dało do gry aimbota, to gracz, jakiś pierdolony pedał, gwałcony przez starego, dał tego aim-, wrzuci jakoś aimbota. Ja w ogóle nie wiem, jak, jak, jak to się wrzuca, jak to się robi, nie? Oj, patrzcie. Proszę bardzo, nie? Ciota z bombowcem i z E M P, no. Proszę bardzo, nie? I to jeszcze na kill confirm, no to jest po prostu już masakra. No ale chuj z nim. I naprawdę, moi drodzy, no... Nie wiem, jak, jak ktoś może grać z taką wie-, wiadomością, że jest takim cwelem.
Nie kminię po prostu tych ludzi. Naprawdę, zwykły gracz, gracz taki jak ja się wkurwia cały czas przy tej grze, bo ginie jak pizda tak naprawdę z F M G dziewięć. Nic nie może na to poradzić, staty idą w dół. Nawet gameplaye teraz, no to był chyba najlepszy gameplay, jaki aktualnie mam na swoim, na swojej, na swoim normalnie tym pececiku, twardzielu, czy kto jak woli go nazywać, kondonie. Nie ma in-, nie mam innych z lepszym wynikiem, zresztą go zaraz zobaczycie, bo był naprawdę badasowy. Ja się mogę już z wami tylko pożegnać. Oczywiście pytać się, mogę się o was pytać o to, co wy o tym sądzicie, jak gracze psują tą grę, jak naprawdę gra, piękna gra staje się chujową grą. Więc ja się z wami będę żegnał, czekam na wasze oczywiście opinie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, zajebisty widz pro czeka. <laughs> Ja się z wami żegnam, do następnego usłyszenia, see ya.